Tu Radio Kurier Galicyjski.
Dzień dobry, nazywam się Andrzej Konko i zapraszam na przegląd wiadomości o wydarzeniach związanych z życiem Polaków we Lwowie i na Ukrainie. Dzisiaj w programie Jubileusz Fredra we Lwowie i w Rudkach.
Nikt z nas nie umie sobie wyobrazić, że, że moglibyśmy mieć polską kulturę bez Fredry.
Klasztor sióstr dominikanek w Czortkowie stał się hubem pomocy humanitarnej.
Którzy bardzo zubożeli, wiadomo, ceny się podniosły.
Nauczanie młodzieży polskiej kręcić filmy oraz prezent od dobroczyńców z Polski dla uczniów lwowskiej szkoły świętej Marii Magdaleny.
No i nauka teraz będzie szła całkiem inaczej.
Tu Radio Kurier Galicyjski.
Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci przez Senat Rzeczypospolitej Polskiej uznany jest rokiem Aleksandra Fredry, wybitnego polskiego komediopisarza. W Rudkach koło Sambora, gdzie jest pochowany hrabia Aleksander Fredro, oraz w pałacu w Bońkowej Wiszni, gdzie mieszkał i tworzył, odbyły się uroczystości dwieście trzydziestej rocznicy urodzin najwybitniejszego polskiego komediopisarza. Uroczystości jubileuszowe rozpoczęły się w kościele Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Rudkach, gdzie młodzież z Domu Polskiego w Samborze zaprezentowała najsłynniejsze fraszki i bajki Fredry.
Będę recytować wiersz Aleksandra Fredro Paweł i Gaweł. On mi się bardzo spodobał tym, że jest taki, no, że to jest bajka, że ona ma morał. No i ten wiersz jest bardzo fajny, taki śmieszny. Paweł i Gaweł w jednym stali domu. Paweł na górze, a Gaweł na dole. Paweł spokojny, nie wadził nikomu. Gaweł najdziksze wymyślał swawole.
Mówi Anna Traciuk, uczennica szóstej klasy Polskiej Sobotniej Szkoły imienia Jana Pawła drugiego w Samborze. W uroczystościach upamiętniających Aleksandra Fredrę udział wzięli mieszkańcy Rudek, dostojni goście oraz delegacja z województwa podkarpackiego. Mszy świętej przewodniczył arcybiskup Mieczysław Mokrzycki, metropolita lwowski.
Wiemy bardzo dobrze, że kochał Polskę, walczył o nią, brał udział w walkach przy boku Napoleona, ale w wojsku polskim. W swojej twórczości odzwierciedlał polskie dwory szlacheckie, polskie przywary, polskie zwyczaje. No nikt jak on tej pięknej kroniki życia i obyczajowości polskiej nie rozpisał. Co byśmy dzisiaj mieli, gdyby nie Fredro w tej, w tej twórczości takiej może lżejszej, ale jakże nam bliskiej.
Mówi Eliza Dzwonkiewicz, konsul generalny Konsulatu Rzeczypospolitej Polskiej we Lwowie. W kryptach kościoła, które niedawno zostały odnowione, odbyło się także nabożeństwo żałobne i złożenie kwiatów na grobie hrabiego. Przypomnę, że po drugiej wojnie światowej kościół w Rudkach zamieniono na magazyn artykułów spożywczych. W końcu lat osiemdziesiątych został zwrócony wiernym. Krypta, gdzie byli pochowani Fredrowie, została w bestialski sposób zniszczona przez komunistów.
Na samym początku Aleksander Fredro był pochowany w pięknej srebrnej trumnie ze szklanym wieczkiem. Natomiast w latach pięćdziesiątych komuniści rozgrabili tą trumnę, Trumnę sprzedano na złom, natomiast mumia Aleksandra Fredry leżała w takiej starej drewnianej desce, drewnianej trumnie i tak to wszystko wyglądało do roku osiemdziesiątego dziewiątego.
Mówi ksiądz Jerzy Wasylenko, proboszcz rzymskokatolickiego sanktuarium Matki Bożej Rudeckiej. Dalsza część uroczystości poświęconych pamięci osoby i twórczości Aleksandra Fredry odbywała się w dawnym pałacu Fredrów w Beńkowej Wiszni. Fredro wybudował ten pałac w tysiąc osiemset trzydziestym piątym roku. To był jego dom. Zawsze lubił tu przebywać ze swoją żoną Zofią. Pałac był dla nich letnią rezydencją, gdzie przebywali z wiosny do Bożego Narodzenia. Tu w Beńkowej Wiszni przyjmowali gości honorowych, tutaj odbywały się bale. Dziś pałac potrzebuje renowacji. Przypomnę, że Aleksander Fredro urodził się w Surochowie koło Jarosławia, dorastał w Beńkowej Wiszni koło Rudek, należących do jego przodków. Sporą część swojego życia mieszkał we Lwowie, gdzie zmarł w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku.
Tu Radio Kurier Galicyjski.
Głośno o Aleksandrze Fredrze było i na teatralnej scenie Lwowa. W Teatrze Narodowym imienia Marii Zańkoweckiej, dawnym Teatrze Skarbkowskim, dwudziestego czwartego czerwca zaprezentowano premierę komedii Damy i Husary Aleksandra Fredry. Pomysł wprowadzenia tego spektaklu do współczesnego repertuaru naszego teatru powstał rok temu. Stało się to aktualne także dlatego, że Sejm Rzeczypospolitej Polskiej ogłosił rok dwa tysiące dwudziesty trzeci rokiem najwybitniejszego polskiego komediopisarza, poety, pamiętnikarza, a także żołnierza kampanii napoleońskich, który dwudziestego czerwca obchodził dwieście trzydzieste urodziny, powiedział reżyser Teatru Akademickiego imienia Zańkoweckiej Bohdan Rewkiewicz. Warto przypomnieć, że ta trzyaktowa komedia Fredry po raz pierwszy została wystawiona osiemnastego listopada tysiąc osiemset dwudziestego piątego roku we Lwowie. Teraz Damy i Husary Aleksandra Fredry zostaną zagrane pierwszego i drugiego lipca. Tym przedstawieniem Teatr Marii Zańkoweckiej zamknie sezon teatralny.
Tu Radio Kurier Galicyjski.
We Lwowie uczczono pamięć dawnego patrona miasta. dwudziestego czwartego czerwca odbyły się uroczystości ku czci świętego Jana z Dukli w dawnym klasztorze ojców Bernardynów we Lwowie, obecnie to cerkiew grekokatolicka pod wezwaniem świętego Andrzeja, odbyła się uroczysta msza święta, której przewodniczył arcybiskup Mieczysław Mokrzycki, metropolita lwowski. Mieszkańcy Lwowa i okolic, modląc się przy relikwiach świętego Jana z Dukli, prosili patrona miasta o dar pokoju, zwycięstwo Ukrainy i szybkie zakończenie wojny.
Тож, брати і сестри, вдивляючись в приклад Йоанна з Дуклі, ми теж намагаємося перебувати завжди в пошуку, шукати Господа Бога.
Drodzy bracia i siostry, wpatrując się w przykład Jana z Dukli, my również starajmy się zawsze szukać Pana Boga. Zastanówmy się, jak mogę iść dzisiaj za Bogiem, jak mogę iść za Jezusem Chrystusem i realizować swoje chrześcijańskie powołanie poza Kościołem.
Як я сьогодні, зараз о п'ятнадцятій годині, під час цієї служби Божої можу наслідувати Бога, як я можу наслідувати.
A naszym patronem niech będzie święty Jan z Dukli.
І нехай Ян з Дуклі.
Powiedział w swoim słowie przeor Franciszkanów Benedykt Świderski. Przypomnę, że święty Jan z Dukli ponad czterdzieści lat swojego życia spędził właśnie we Lwowie. Za swojego pobytu u Franciszkanów był przełożonym ich lwowskiego konwentu, a następnie kustoszem kustodii. Kult świętego Jana z Dukli rozpoczął się we Lwowie przy jego grobie w roku śmierci tysiąc czterysta osiemdziesiątym czwartym. Utrwaliły go w sposób szczególny zagrożenia miasta Lwowa podczas najazdów w siedemnastym wieku. Na słynnym obrazie Jana Matejki widzimy w obłokach świętego Jana z Dukli z podniesionymi do nieba rękami. Wierzono powszechnie, że jego modlitwa do Boga uratowała miasto Lwów. Dawniej miasto urządzało dziękczynne procesje, umieszczając przy jego grobie srebrną tablicę wotywną z płaskorzeźbą świętego. Ponadto mieszkańcy lwowscy umieścili marmurowy posąg świętego Jana nad bramą Halicką, a jego obraz na ścianie ratusza. Należy dodać, że nie tylko katolicy, ale również prawosławni i Ormianie należeli do dogorliwych czcicieli świętego Jana.
Tu Radio Kurier Galicyjski.
Trwa nasz program informacyjny Radia Kuriera Galicyjskiego i przechodzimy do innych wiadomości. Chociaż rok szkolny skończył się nie tak dawno, polskie szkoły we Lwowie już przygotowują się do nowych wyzwań po wakacjach. Trwająca wojna na Ukrainie spowodowała brak podręczników w języku polskim dla uczniów. Odczuwają brak książek uczniowie Liceum numer dziesięć imienia Świętej Marii Magdaleny we Lwowie. Na pomoc polskiej placówce oświatowej przyszli darczyńcy z Legnicy, Fundacja Legnickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej przy wsparciu finansowym Fundacji P K O B P przekazała uczniom Magdusi trzydzieści pięć tabletów, a także powerbanki oraz materiały dydaktyczne. Jest to odpowiedź na problemy, z którymi w czasie wojny boryka się szkoła.
Konstancja Nesterec. Bardzo bym chciała, żeby ten tablet mi pomagał tam na przykład historię e, uczyć, żeby coś mogłam się wiedzieć chociaż o Lwowie <laughs> albo o innym kraju.
Renat Stramek. Nawet sobie jeszcze nie wyobrażam, co w przyszłości, jak fajnie będzie z nich korzystać dla nauki. Może jeszcze na lekcjach informatyki w Scratchu można programować przez te tablety.
Mówią uczniowie Polskiej Szkoły numer dziesięć. Legnicka Fundacja już od lat współpracuje z polskimi placówkami oświatowymi na Ukrainie. Po wybuchu pełnowymiarowej wojny organizacja wraz z Fundacją Pogoni Lwów zaangażowała się też w pomoc ofiarom rosyjskiej inwazji. W tym roku darczyńcy z Legnicy ufundowali również nowy sztandar dla Liceum numer trzy imienia Świętej Królowej Jadwigi w Mościskach, jednej z sześciu polskich szkół ogólnokształcących na Ukrainie.
Legnicka Specjalna Strefa Ekonomiczna już od lat współpracuje ze szkołami z Ukrainy. To wszystko w ramach Dolnośląskiego Klastra Edukacyjnego i można powiedzieć, że ten projekt to była wypadkowa właśnie tej współpracy ze szkołą. Często ze sobą rozmawiamy, korespondujemy z panią dyrektor, także też o tych potrzebach szkoły wiemy, na bieżąco, stąd też taki projekt i pomysł.
Powiedziała Aleksandra Jurkiewicz, prezes Fundacji Legnickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Z powodu wojny podręczniki dla piątej klasy nie były wydrukowane w ogóle.
Nasze dzieci nie mają wydrukowanych podręczników. Nie zawsze mają możliwość korzystania z elektronicznych katalogów, bo sprzęt w domu mają, nie, nieodpo- mają nieodpowiedni. A teraz na całą klasę, w przyszłości to będzie piąta klasa, oni dostali już wgrane podręczniki elektroniczne, tablet dla każdego dziecka, no i nauka teraz będzie szła całkiem inaczej, bez tych sztucznych problemów, które byli w tym roku.
Wyjaśnia Wiera Szerszniowa, dyrektor Liceum numer dziesięć Świętej Marii Magdaleny we Lwowie. Liceum numer dziesięć Świętej Marii Magdaleny to jedna z dwóch placówek oświatowych we Lwowie z polskim językiem nauczania. Przez lata zdobywają tu wiedzę kolejne pokolenia Polaków mieszkających we Lwowie.
Tu Radio Kurier Galicyjski.
Klasztor sióstr dominikanek w Czortkowie stał się hubem pomocy humanitarnej. Piękne świadectwo wierności i chęci pomagać dają zakonnice z Polski. Choć mogły opuścić swój dom w Czortkowie i wrócić do Polski po wybuchu pełnoskalowej wojny, odważne kobiety zdecydowały się pozostać nawet po tym, jak Rosjanie w zeszłym roku ostrzelali rakietami Czortków. Dominikanki są nadal z wiernymi, pomagają najbardziej potrzebującym, pozostałym Polakom i ich sąsiadom, rodzinom żołnierzy ukraińskich i uchodźcom wewnętrznym. Wysyłają też otrzymaną z Polski pomoc humanitarną na front.
Przychodzą uchodźcy też. Większość przychodzą nasi parafianie, którzy bardzo zubożeli, wiadomo, ceny się podniosły. Przychodzą ludzie, których bliscy dostają wezwanie na front, bo czasami mamy takie rzeczy, że możemy ich zabezpieczyć, się podzielić. Przychodzą wolontariusze, którzy mają do czynienia z wojskowymi, którzy przekazują poprzez rodziny transport.
Mówi siostra Marcelina z klasztoru Dominikanek w Czortkowie. Siostry zakonne ze Zgromadzenia Świętego Dominika już od ponad dwudziestu pięciu lat są w Czortkowie. W obwodzie tarnopolskim i działają tu bardzo prężnie. Siostry pomagają, aby dostarczona z Polski pomoc trafiła do rąk ludzi, którzy jej najbardziej potrzebują. Ostatnio paczki żywnościowe seniorom polskiego pochodzenia dostarczyli wolontariusze ze Stowarzyszenia Odra Niemen.
Jesteśmy praktycznie na Ukrainie dwa razy w miesiącu. Tutaj akurat jesteśmy dzisiaj w Czortkowie. Pierwszy raz w sumie, ja jestem pierwszy raz w życiu w Czortkowie, w tych pięknych okolicach. Przyjechaliśmy do sióstr dominikanek, które też wskazują nam adresy, gdzie, gdzie mieszkają Polacy, gdzie możemy przynieść tą paczkę pamięci, która nie, zawiera nie tylko artykuły pomocne na, w życiu codziennym, spożywcze, ale też taki ładunek emocjonalny, który, który z Polski zabieramy tutaj do Polaków mieszkających tutaj na tych ziemiach. Była dla nich to ogromna radość i niespodzianka. A dla nas też taka też lekcja pokory i duma z tego, że tutaj są nasi rodacy, że pielęgnują tą polskość, język polski, kulturę polską, historię Pols- Polski, rozmawiają w języku ojczystym.
Mówi Krystian Fila z podkarpackiego oddziału Stowarzyszenia Odra Niemen. Dominikanki w czasie wojny nie ustają w swojej służbie cały czas i przy tym uczą dzieci języka polskiego i katechezy oraz pomagają żołnierzom chorym i potrzebującym.
Tu Radio Kurier Galicyjski.
Robić filmiki i montować wideo – jedna z najbardziej zapotrzebowanych umiejętności w dzisiejszych czasach sieci społecznościowych. Lwowska młodzież polskiego pochodzenia wzięła udział w nieprzeciętnych szkoleniach stworzenia treści audiowizualnych. W ćwiczeniach zorganizowanych przez Konsulat Rzeczypospolitej Polskiej we Lwowie zapoznano się z tym, jak od podstaw prawidłowo i współcześnie tworzyć komunikat filmowy. Młodzież zaangażowała się we wszystkie etapy stworzenia filmu: napisanie scenariusza, ustawienie planów, kadrów, aktorsko zagrała w zaplanowanych scenach i nawet samodzielnie zmontowała filmy.
Młodzież była bardzo zainteresowana, widać było, że to ich ciekawi, no bo dotknęliśmy filmu od takiej strony kreatora, tego, który ma wpływ na ten film od początku do końca. Także powstały sceny warsztatowe, etiuda i dwie sondy uliczne w ramach eksperymentu społecznego.
Opowiada prowadzący szkolenie dla młodzieży polskiej we Lwowie Rafał Paśko, aktor i twórca filmów krótkometrażowych z Przemyśla. Uczestnicy zostali podzieleni na dwie grupy, w których stworzyli samodzielne ekipy filmowe. Praca w takiej grupie integruje młodzież, ale i uczy, jak pracować w zespole i dogadywać się, aby wspólna praca miała widoczny efekt.
Lubię pracę artystyczną, lubię swoje myśli i swoje idee przenosić w kadr i najciekawszym i może nawet najtrudniejszym było to dla mnie praca z kamerą. Jakby mieliśmy swoje takie małe ekipy filmowe, nagrywaliśmy różne etiudy i to było bardzo ciekawe, bardzo ciekawe doświadczenie, bardzo ładna praca artystyczna. Poznałam bardzo ciekawych i nowych ludzi przyjemnych, z którymi mam nadzieję, że będę nadal podtrzymywać kontakt.
Mówi Krystyna Tchorowska, uczennica liceum numer dwadzieścia cztery Marii Konopnickiej z Lwowa. Podczas szkoleń uczestnicy mieli także okazję do praktycznego działania w studiu telewizyjnym Kuriera Galicyjskiego, gdzie nagrali tekst reportażowy i stanęli przed kamerą w roli prezenterów programu Studio Lwów. Jak pracować w studio i na co zwrócić uwagę, pokazał Aleksander Kuśnierz, dziennikarz, operator wideo, montażysta i twórca filmów Kuriera Galicyjskiego. Młodzi filmowcy przekonali się, jak ważna jest treść, jaką rolę w przekazie filmowym gra dobry sprzęt, dźwięk, a także światło. Wynikiem tych szkoleń można śmiało nazwać docenienie wartości połączenia pracy wielu osób, która przekształca się w jakościowy i prawidłowy materiał audiowizualny.
Tu Radio Kurier Galicyjski.
To wszystko w dzisiejszym odcinku Radia Kuriera Galicyjskiego. Pracujemy dalej dla Państwa. Więcej informacji o życiu Polaków na Ukrainie można znaleźć na naszym portalu Kurier Galicyjski. Za pomoc w przygotowaniu dzisiejszego programu dziękuję moim kolegom Annie Gordijewskiej, Konstantemu Czawadze, Karinie Wysoczańskiej, Aleksandrowi Kuśnierzowi, a także za realizację Andrzejowi Borysewiczu. A już za tydzień w środę zapraszam na nowy odcinek Radia Kuriera Galicyjskiego.
Tu Radio Kurier Galicyjski.
Projekt finansowany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą dwa tysiące dwudziesty trzeci. Projekt Profesjonalne media na Ukrainie dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego piątego realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autora i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.